Raport Żyjącej Planety, Living Planet Report, pokazuje, jakie są zagrożenia dla świata przyrody, dla ochrony różności biologicznej i główne one, głównie są związane z działalnością człowieka, czyli przekształcenia siedlisk oraz um, utrata siedlisk, siedlisk, czyli tak naprawdę domu życia gatunków zwierząt, roślin. To jest główna przyczyna spadku różności biologicznej. Ta przyczyna zawiera w sobie na przykład intensywne rolnictwo, które powoduje utratę różności biologicznej na obszarach rolnych. Na przykład w Polsce jest wskaźnik ilości ptaków rolnych, który mówi, że w ciągu ostatnich dwudziestu lat, od dwutysięcznego roku do dwa tysiące pierwszego roku straciliśmy około trzydzieści procent populacji ptaków występujących na obszarach rolnych. To są ptaki pospolite, których liczebności spadają, na przykład to jest czajka, to jest skowronek, to jest mazurek, takie ptaki, które my po prostu widzimy. I to wskaźnik mówi, że jakość środowiska, w którym my żyjemy, obniża się. I tak jak mówiłem, jedną z przyczyn jest intensywne rolnictwo. To intensywne rolnictwo nie tylko oddziałuje u nas w Polsce lokalnie, to intensywne rolnictwo oddziałuje w całym świecie i na przykład lasy tropikalne w dorzeczu Amazonii są tracone. Już około siedemnaście procent lasów tropikalnych Amazonii jest utraconych, głównie z powodu wycinki lasów pod uprawy rolne. Pod uprawy rolne, no, takie jak na przykład soja, którą potem spożywają zwierzęta gospodarskie również w Polsce. Dużym zagrożeniem jest utrata lasów, również w wyniku wyrębu tych lasów w celu sprzedania drewna. W Polsce nie jest to taki problem. W Polsce te lasy są odtwarzane, za to światowo jest to duży problem. Szacuje się, że co roku um, tracimy powierzchnię lasów mniej więcej wielkości Portugalii. Inne przyczyny, inne zagrożenia utraty różności biologicznej to są gatunki obce inwazyjne, to jest zmiana klimatu i wiemy, że zmiana klimatu niedługo będzie główną przyczyną utraty różnorodności biologicznej. Kolejnym zagrożeniem to są kwestie związane z zanieczyszczeniami. To, to, to akurat bardzo mocno wybrzmiało w Polsce w tego lata, lata dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy wiedzieliśmy, że stan Odry jest tak, stan wody Odry jest tak, tak niski, tak słaby, że zadziała się tam katastrofa ekologiczna. I akurat Odra jest przykładem na to, jak zadziałały zanieczyszczenia razem z utratą siedlisk na, na tej Odrze. Generalnie Odra jest uregulowana, jest rzeką, która jest o, której stan nie jest naturalny, więc te wszystkie procesy związane z bogactwem przyrody nie działają tak dobrze, jak na przykład w rzekach naturalnych. I tutaj przykład Wisły i zanieczyszczenia Wisły w zeszłym roku spowodowanym awarią kolektora w Warszawie pokazał, że ta Wisła sobie dużo lepiej radziła niż Odra. Czyli jeżeli mamy naturalne rzeki, oczywiście nie jest to wytłumaczenie tego, co się stało, no, to, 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 to się nie powinno stać w Warszawie. Ten, ten kolektor powinien rzeczywiście działać odpowiednio. Więc naturalne rzeki powodują to, że działają w ten sposób, że oczyszczają wodę. Na Odrze to się nie zadziało, na Wiśle to się zadziało. Warto mieć naturalne rzeki, warto dbać o ochronę różności biologicznej, warto dbać o zasoby przyrody, bo również my, Polacy, Polki, to odczuwamy.